Deadline'y. Niektórych z nas motywują do działania, innych przerażają i hamują. Jeśli należycie do tych drugich, rozumiem Was. W końcu sama nazwa brzmi groźnie. Linia śmierci. Czyli umrzesz, jeśli nie wykonasz zadania do tego czasu. No dobra, może to nie będzie koniec waszego życia, ale zakończenie umowy o pracę ze skutkiem natychmiastowym. Równie przerażające, zwłaszcza jeśli macie kredyt na głowie. Okej, ale kto wpadł na pomysł, aby używać tak mocnego stwierdzenia na zwykłą datę? Upewnijcie się teraz, że siedzicie wygodnie i nie spadniecie z krzesła, ponieważ powiem Wam, skąd wzięła się ta nazwa. Termin został użyty już w latach tysiąc osiemset sześćdziesiątych podczas amerykańskiej wojny domowej. I wiecie, co opisywał? Linię wokół obozu jenieckiego, której przekroczenie groziło śmiercią. Ale nie wyobrażajcie sobie tego jako grubej linii narysowanej na ziemi, ponieważ często była to jedynie linia umowna albo oznaczona tylko deskami przybitymi do prowizorycznych słupków granicznych. Tylko teraz nie dopowiadajcie sobie, że to bardzo trafne określenie, bo czasem macie wrażenie, że nie jesteście w pracy, ale w obozie pracy. Posłuchajcie dalej. Strażnik miał rozkaz, aby strzelać do wszystkich więźniów, którzy próbowali przekroczyć tę linię lub chociażby jej dotknąć. Tudzież próbowali przejść pod lub nad nią. I słuchajcie, to miało sens. To była genialna strategia. Wiecie czemu? Ponieważ tymczasowe więzienia w ówczesnych czasach były budowane na szybko, co oznacza, że ogrodzenie było bardzo prowizoryczne i umowne. I gdyby nie ten aspekt psychologiczny, czyli lęk przed śmiercią, wiele osób bez trudu przedostałoby się przez palisady. Aczkolwiek termin, którego używamy do dziś, pochodzi bezpośrednio od redaktorów oraz reporterów z lat tysiąc dziewięćset dwudziestych. I chociaż wzorowali się oni na więzieniach z dziewiętnastego wieku, zaczęli używać terminu do określenia nie przestrzeni, ale czasu.
Czyli co według nich znaczył deadline? Coś bardzo podobnego do tego, jak dzisiaj to słowo rozumiemy. Był to ostateczny termin na oddanie tekstu do druku. Wiązało się to z tym, że ponad sto lat temu składanie tekstu było dużo bardziej skomplikowane niż dzisiaj. Nie było programów do edycji tekstu, w których za pomocą kilku kliknięć możecie wszystko zmienić, w tym rozmiar czcionki czy zdjęcia. Jeśli prasa drukarska była ustawiona na dany rozmiar czcionki, nie dało się tego zmienić bez szkody dla jakości wydruku. Stąd te terminy na dostarczenie materiału do drukarni. I chyba domyślacie się, że dla reporterów to było niezmiernie istotne. Po co pisać tekst, który nie pokaże się w gazetach? To byłaby porażka. No dobrze, wystarczy już tego rysu historycznego, chociaż mam nadzieję, że był to dla Was ciekawy zbiór informacji. Przejdźmy teraz do kwestii, od której zaczęłam, czyli czy deadliny nas motywują, czy raczej zniechęcają oraz dlaczego? Niektóre osoby traktują taki termin jako dreszczyk emocji i celowo zaczynają działać dopiero wtedy, gdy deadline widać już na horyzoncie. Myślicie, że to głupota? Przecież to ogromne ryzyko. Tyle nieprzewidzianych rzeczy może się zdarzyć, a wstydem byłoby nie dostarczyć rezultatu na czas. Wiecie, to jest dokładnie tak, jak z tymi reporterami z lat dwudziestych ubiegłego wieku. Nie dowieziesz na czas, to ktoś inny dostanie tę posadę. Dziękujemy i do widzenia. A co się może zdarzyć takiego, co wam uniemożliwi pracę? Niech to będzie na przykład brak prądu. A co za tym idzie, przypominam, brak internetu. Okej, wiem, że macie komórkę, ale jak ona się rozładuje, to po zawodach. A jeśli nie brak prądu, to chociażby koszmarny ból głowy, który nie pozwoli wam się skupić. Dobrze, dacie radę to zrobić. Ale czy warto siedzieć do północy tylko po to, aby nie zawalić? Tym bardziej, że gdybyście byli w dobrej formie, poradzilibyście sobie z tym w dwie godziny, a spędziliście pięć. Strata czasu, na dodatek niewyspanie gratis. Jasne, zgadzam się, że takie przypadki nie zdarzają się często, ale nigdy nie wiadomo. Przezorny zawsze ubezpieczony. Co oznacza, że stawia sobie swój własny deadline na kilka dni czy godzin przed tym oficjalnym. Czyli wiecie, to tak jakby narysować własną linię kilka centymetrów przed linią śmierci, aby na pewno, nawet przypadkiem, nie wpaść w zakazaną strefę.
Mało tego, przecież o terminach można zwyczajnie zapomnieć, zwłaszcza jeśli są odległe. I powiedzcie mi, po co przyklejać sobie karteczki na monitor czy ustawiać powiadomienia w komórce? Lepiej to zrobić od razu i mieć z głowy. Czyli jeśli dostajecie termin do piątku, to znaczy, że najpóźniej w środę musicie mieć wszystko gotowe. Tak na wszelki wypadek, aby nie zawieść. Poza tym macie co najmniej jeden dzień na spokojne przejrzenie oraz wniesienie poprawek. Perfekcjoniści na pewno rozumieją, o czym mówię. No właśnie, to perfekcjoniści często wpadają w pewne pułapki deadline'ów. Spytacie, jak to? Przecież macie coś gotowe grubo przed czasem. Jaki w tym problem? A taki, że ten czas do oficjalnego deadline'u może być zgubny. Okej, macie już gotowy raport, prezentację czy cokolwiek innego, ale i tak aż do ostatniej sekundy będziecie wszystko upiększać i poprawiać. Przy czym na pięć minut przed deadline'em i tak nie będziecie zadowoleni z efektu końcowego. A przy okazji może coś innego zaniedbacie, bo zbyt długo poprawialiście to, co było już niemalże idealne. Wracając do osób, które czekają do ostatniej chwili. To wcale nie głupota, raczej zastrzyk adrenaliny. Niepewność, czy zdążycie na czas. Na przykład wiecie, że na wykonanie tego zadania wystarczą Wam trzy godziny. Ale czekacie jeszcze chwilę, żeby sprawdzić, czy w dwie i pół też dacie radę. Czy skupicie się i podkręcicie swoją efektywność na maksa. Słuchajcie, to wciąga niczym gra hazardowa. W końcu w hazardzie też chodzi o ryzyko. Dlatego osoby skłonne do ryzykownych zachowań, czyli uwielbiające adrenalinę, mogą zwlekać. Ponieważ dla nich jest to niczym nieustanne współzawodniczenie z kimś. Walka z czasem albo ze sobą i pobijanie własnych rekordów szybkości czy efektywności. Aczkolwiek przyczyn odkładania do ostatniej chwili jest wiele. Coś Was może przerastać lub nużyć, albo nie widzicie w tym sensu. Dlatego wyrzucacie z głowy myśl o tym zadaniu z deadline'em na niego włącznie. I to ma sens. Po co robić coś trudnego czy nudnego, jeśli macie do wyboru coś ciekawszego? Poza tym powiedzcie mi, po co zabierać się za coś, co za kilka dni lub godzin okaże się niepotrzebne. A tak bywa. Być może tego doświadczyliście.
I pół biedy, jeśli w trakcie pracy dostaniecie taką informację. Gorzej, jeśli zdążycie na czas i w tym momencie dowiecie się, że robiliście to niepotrzebnie. Innym problemem może być to, że linia śmierci wcale nią nie jest. Wracając do historii oraz obozów jenieckich. Wyobraźcie sobie, że pomimo gróźb, osoba, która przekracza linię, nie ginie. Strażnik do nikogo nie strzela. No i jaką macie z tego lekcję? Że nie ma po co trzymać się tych zasad. One są fikcyjne i mają na celu jedynie wywołać strach. A być może tego strażnika z karabinem w ogóle nie ma. Tymczasem osoby, które się odważyły, są już na wolności. A wy tkwicie? No właśnie, gdzie? Chyba tylko w tym więzieniu, które stworzyliście w swojej głowie. Zauważcie, że tak właśnie to działa. Jeśli raz czy dwa razy nie dotrzymaliście terminu i żadne konsekwencje was za to nie spotkały, to znaczy, że nie ma się czym przejmować. Na dodatek to was zachęca do testowania, gdzie tak naprawdę są te granice oraz czy można je przesunąć. Oczywiście na waszą korzyść. Czyli na początek spóźniacie się o godzinę z wykonaniem tego zadania. Uszło wam na sucho? To następnym razem spróbujecie zwlekać dwie godziny, a potem cały dzień i tak dalej. Aczkolwiek to nie musi być wasze doświadczenie. Wystarczy, że zaobserwujecie, że inni nie stosują się do zasad i uchodzi im to na sucho. Czyli jeśli komuś wolno, to czemu nie wam? Podobnie może zdarzyć się w przypadku, gdy tak naprawdę nie macie żadnego deadline'u. Czyli ktoś powie na przykład, zrób to na już. A co to znaczy? Za pięć minut? Za godzinę? A może jutro? Albo wtedy, gdy wyrobię się z innymi sprawami i będę miała wolną chwilę w pracy. <laughs> Czyli za rok. No właśnie, jeśli nie podacie jasno sprecyzowanego terminu, przygotujcie się na to, że nigdy nie dostaniecie tego, o co prosiliście. Tak, nawet jeśli jesteście szefami i jest to polecenie służbowe. Być może zastanawiacie się także, czy nie można zamiast angielskiego słowa deadline powiedzieć tego po polsku?
Czyli ostateczny termin na dostarczenie tego czy tamtego. Lub najpóźniej, tudzież maksymalnie do dnia tego i tego. Jasne, można i tak. Z czym zwykle spotkacie się w wielu oficjalnych pismach. Przy czym zdarza się, że sąd czy urząd podaje Wam jedynie datę, pomijając słowo maksymalnie czy najpóźniej. Ale na jedno wychodzi, bo straszą nas konsekwencjami, na przykład karami finansowymi. To nie wyrok śmierci, ale musicie przyznać, że dość bolesna konsekwencja. Dziękuję za wysłuchanie. Miłego dnia.